Tam powyżej nas jest, bo ja wiem, może z 1,20 m wody. Pod nami już 2,80 m. Mijaliśmy przed chwilą rynnę, gdzie było około 4 metrów. Zresztą tam nawet widzę, że chłopaki od żeglugi wyznaczyli nowy tor wodny, wstawili nową boję, żeby przypadkiem gdzieś tam się nie zakopać. Popróbujemy tutaj najpierw na tym rancie, może za jakimś boleniem. Przecież tak naprawdę woda ma już tylko 7 stopni, może boleń już nie żerować. Zobaczymy tutaj w rynnie, w której stoimy, może będą gdzieś jakieś sandacze, ewentualnie szczupaki. Jak tutaj się nic nie będzie działo, będziemy robić zewnętrzne zakręty, na której jest troszeczkę więcej wody. Tydzień temu miałem kilka fajnych brań sandaczowych, kilka fajnych sandaczy też wyjechało z wody, także dzień krótki, zaczynamy łowić. Miejmy nadzieję, że dzisiaj będą ryby i będą fajne hole na filmie.
No, łowiłem woblerem, zakładam teraz na gumę. Trochę gumą tu wrzucam, zobaczę jakiś szczupak, sandacz może.
No wiesz, tutaj ten dołek jest dosyć taki ciekawy, nie wiesz, ta rynna ma około 200-300 metrów długości.
Zobaczymy, ale tu wiesz, stalkę zakładam.
Nie no, oczywiście to nie ma. Mimo tego, że tych szczupaków na Odrze jest coraz mniej, ale tak, ale wiesz,
Szkoda ryb. Jakby coś było, to...
raz szkoda ryb, gdyby ryba poszła z przynętą w pysku, to ona ma marne szanse na przeżycie, a dwa, wiesz, jak to by był metrowy szczupak, to byśmy sobie pluli w brodę na pewno. Póki co same straty w pudełku. Kolejne miejsce, kolejne zaczepy. Niestety przynęty idą w zastraszającym tempie. 21 gram może. Troszeczkę niżej zobaczymy. Już kilka przynęt żeśmy posadzili.
Ciekawa guma. Przy ciężkich główkach ogonek jeszcze nie gaśnie, tylko dalej pracuje. A mamy pod sobą 3 metry, tam może być jeszcze troszeczkę głębiej. Także zobaczymy. Ciężki dzień dzisiaj przed nami. Na razie jesteśmy bez kontaktu z rybą, no ale jeszcze mamy około 3-4 godzin do końca dnia, także może coś się jeszcze złowi. Robi się coraz chłodniej i zaczyna powoli wiać. Musieliśmy włączyć już czajnik z gorącą wodą. Zaparzyliśmy sobie herbatę. Niestety ogniska dzisiaj nie będzie, bo nie wzięliśmy ze sobą kiełbas, nawet nie było takiego planu. No ale dobrze, że mamy chociaż ten przenośny tutaj turystyczny piecyk, to można troszeczkę nawet ręce ogrzeć. Niestety takie rękawiczki mało, mało co pomagają na taką pogodę. No ale gorąca herbata na pewno jeszcze podniesie atmosferę na te 2 godziny i miejmy nadzieję, że jakieś pojedyncze brania już były, także miejmy nadzieję, że w końcu coś się wetnie.
Chłodno, pijemy sobie herbatę, szukamy ciągle ryb, a zobaczcie sobie, też byliśmy w tygodniu, kilka ujęć z naszej wyprawy.
Co to? Jak to? Przedszkole. W szkole znowu? Mały boleń. Ale malutki. Ganiają tu te drobnicy. Tak. Do wody. Dzieciak. Poprzednim razem nic się nie działo. Zobaczymy, jak będzie dzisiaj.
Co zakładasz?
Zmiana na woblera troszeczkę niżej, wiesz?
Głębiej?
Na razie przy wierzchu się nic nie dzieje, także zobaczymy troszeczkę głębiej. No ale też nie za głęboko, bo tam jest, bo ja wiem, może z 1,5 metra. Pojedziemy bardziej przy dnie. Co jakiś czas jakieś ryby się pokazują. No niestety, sąsiedzi z drugiej strony Odry ustawili nam takiego klamota. W miejscu, gdzie powinny być ryby, stoi barka i nie jesteśmy w stanie tam łowić.
Boleń? Wymiarów. Na co?
Spiryt.
Siódemka?
O, ale patrz, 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 patrz za skórkę. Za skórkę, ale już w ręku, w ręku.
O, lekko zapięty.
Jesienny boleń. Dobra, wypuszczaj. Jedź, chłopina.
I mi się udało. Złowić bolenia. To gdzieś moja przynęta w wodzie jest. Jest tak?
Warunki straszne. Wiatr wieje, deszcz pada, ale bolenie są. Fajna jazda w wędce. To ładna ryba. No, fajny boleń.
Ja robię, no robię. Ach, jeszcze.
Tak samo wygląda.
Wygląda, jakby był ten sam.
Tak wygląda.
Taki wieczorny boleń.
No, już głęboka szarówka.
Tak.
Widziałeś? Gdzie chodzi tutaj? Najprawdopodobniej jakiś stado leszczy. Tutaj wyjeżdżamy, główkę mijamy. Właśnie minęliśmy lekkie kamienie. Tutaj jest dołek. Najprawdopodobniej pojedyncze ryby, nie? Pod nami nie pokazuje nic, ale tak to mniej więcej wygląda, nie? I wiesz, i muldy, i odbicie od echa. To najprawdopodobniej też są ryby. Jakiś pojedynczy głaz. Sandacz.
Sandacz.
Ale stoją, wiesz? Bo miałem...
Ja też miałem, no przed chwilą miałem na kiju rybę.
Też miałem strzał. I zobacz, na jakiejś szybkiej wodzie stoją.
Tak. Hol będzie fajny, bo on jest zacięty, widzę, tak gdzieś kombinował.
Znaczy wiesz co, najpierw był... Tak, najpierw był kopnięcie z tego napływu, a później nie dał się właściwie wciąć.
Ale widzisz, coś mówiłem, że będzie na tym napływie. To ty żeś wjechał, od razu był strzał, tylko z płytkiego wpadło. No i ja tutaj pod burtą, znaczy pod burtą, praktycznie pod łodzią. No i to takie. Nie wiem, czy po prostu on nie trafił, ale branie było, nie? Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie wzięliśmy podbieraka, nie?
Tak, trzeba będzie ręką podbierać tak zaciętą rybę.
Będzie ręką podebrać. Wiesz, jak z sandaczem jest, nie? On jeszcze się nie daj nastroszy dosyć mocno.
Ciężko będzie. Pokażę te kolce.
Tak, tym bardziej, że on nie jest mały, bo on ma gdzieś z 2,5-3 kg.
Z tej strony go tutaj bierzesz?
Tak, bo ja go sobie chyba na ogon będę brał, wiesz?
Wędka daje radę.
No, wiesz, te nano, zobacz. Na początku niezbyt jakoś optymistycznie podchodziłem do tego kija, bo kilka boleni zgubił, ale to były nieduże ryby. No ale zobacz. Kurde, i ten kolor tego kajtecha ostatnio też miałem strzały właśnie sandacza w te...
Ta marchewka taka, nie?
To jest taki, wiesz, purpurowe coś tam. Nie wiem, czy ta ryba nie była gdzieś kiedyś trafiona, wiesz, bo ma ogon taki... Czekaj.
No, ogon ciężko ci będzie.
Nie, ale poszedł w kotwicę.
Zdążyłeś?
Zdążyłem.
Zdążyłem. Ciężko będzie, powiem ci, bez podbieraka naprawdę.
Ciężko, wiesz, podbierak by się przydał. Że on guma ma wbitą w miejscu.
Czekaj, może ja go spróbuję. A jeszcze. Weź jeszcze bliżej.
To on się nastroszył tobie. I tak nie weźmiesz.
Daj go tutaj mi spróbuję go od brzucha, wiesz? Ładnie podebrać tego.
No.
Jest. Taki tam sandaczyk.
Ładnie. Zaraz go zmierzymy.
Fajny, gruby jakiś.
Tak, taki bardzo kwadratowy jest, nie? Ale zobacz, ogon ma chyba przez... Połóż go normalnie na podłogę. I go sobie zmierzymy. Zrobimy jakąś pamiątkową fotkę.
Pokaż.
Taki. Fajny.
Odrzański sandacz.
Tak. Bardzo piękna ryba, nie?
Świetna, naprawdę świetna.
Troszkę widać, że coś chyba kiedyś miała z ogonem nie tak. Albo może ją jakiś tam kormoran kiedyś przeatakował w latach młodzieńczych. No będziemy próbować. Pokaż tą swoją gumę, bo miałeś... Praktycznie w jednym momencie mieliśmy branie. No tak wygląda Tomka guma. Gumy wpadły praktycznie równocześnie do wody.
Fajny sandacz.
No, dokładnie.
Dobra, niech leci do wody.
Dokładnie.
No ja stoję w zaczepie, Tomek holuje rybę, chyba że już co, przejdziesz za mnie.
Wiesz co, czekaj, gdzie ty masz ten zaczep? Nie wiem, czy już w zaczepie nie jestem. Spokojnie.
Nie, nie, nie.
Szczupaka mam chyba, wiesz?
Mówisz?
No, czy tak
Tak kopię?
kopię jak szczupak.
Aha.
Co padł?
No tak jak żeśmy przypuszczali, nie? Spokojnie to. Ja tam stoję. Czekaj. No powoli tam możesz podnosić tą rybkę. Ona już jest z drugiej strony. Widzę właśnie. No. To jest... Mocy brakuje?
Nie, nie, nie.
Szczupak.
Fajnie, nieduży taki. O, też zaczepiony.
Nie, no dobrze, tylko że... Już... Chcę go już z bliska tak bardziej.
O, fajkuś.
No to całkiem, całkiem słusznych rozmiarów, że tak powiem.
Fajny. Fajny szczupak.
No ale na główkę czy na dozbrojce siedzi?
Na główkę, na główkę. Nie miałem do zbrojki.
Na główkę. Jednak mniejsza guma, nie? Tym razem.
Tak, mniejsza guma. Teraz na jasną.
Czekaj.
Wziął
No właśnie widzę. Czyli tak jak żeśmy przypuszczali, wjedziemy na głębokie główki, powinny być szczupaki w klatkach.
taki szczupaczek.
No, standardowy. Żeśmy dzisiaj rozmawiali na ten temat, że tego szczupaka jest coraz mniej na tej Odrze. No ale jak widać, udało nam się dzisiaj jednego złowić. Co, do wody, nie?
Tak, puszczamy. Niech rośnie i pływa dalej. Twój sandacz z rąk wyskoczył, nie dało się rady nagrać.
No tak, chcieliśmy zrobić inne ujęcie.
Ale tego szczupaka nie wypuszczę. O! I niech płynie.
No, czyli dzień udany.
Udany.
No cóż, dzień powoli zaczyna dobiegać ku końcowi. Kończymy dzisiejsze nasze łowienie. Było kilka bardzo fajnych brań. Tomek miał bardzo dużo pociętych gum, które powracały tak naprawdę bez ogonków. Ja skończyłem dzień na tym sandaczu, Tomek na szczupaku.
Wydaje mi się, że dzień powinniśmy uznać za udany. Pozdrawiamy Was, zapraszamy na nasze kolejne odcinki. Miejmy nadzieję, że jeszcze pogoda pozwoli, żebyśmy w przyszłym tygodniu również na weekend zrzucili łódź i polecieli w te same miejsca. Może znowu będą jakieś sandacze. Pozdrawiamy Was, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.